Witam, witam, tego typu Łobaben. Witam, witam, tego typu. Ja wiem, że o tej godzinie to śpicie. Tego typu. Że o tym godzinie Łobaben. O, witam mojego moda. Ta, do pracy. Do pracy, do pracy, Łobaben tego typu. No, dzisiaj będę znowu zamiatał liście, bo to chuj znowu tego typu. Ja wiem, że o tego nie wszyscy śpią. Śpiochy jedne. Trzeba wstawać, kurde. Tego typu. Też mi się nie chce wstawać. Chętnie bym se legnął i se spał tego typu. Ale trzeba, jak się mówi, zapierdalać tego typu. Ja wiem, że o tego dzień to nie będziecie oglądali, bo to każdy jeszcze śpi twardo tego typu, ale jak ten, to kto zasubował, kliknął dzwoneczek, to się pokaże wam powiadomienie, że było tego typu. Witam, witam. Łobaben tego typu. <laughs> Witam, witam. W ogóle witam wszystkich. O tej godzinie się zerwaliście? No tak, bo niektórzy to do pracy, tak jak ja, widzowie. Do roboty. Nie jest tak zimno właśnie, widzowie. Jest ten taki wiater chłodny, widzowie, ale powiem wam, że nie jest źle właśnie. A, ty masz nocki. Ja, widzowie, powiem tak, nie lubię nocek. Od tego zacząć. Jakoś tak. Niby niektórzy ludzie mówią, że a, nocki są najlepsze. No, W zależności, widzowie, gdzie pracujecie i co robicie. To też jest faktem, widzowie, prawda. W zależności, gdzie pracujecie, co robicie. Bo na przykład, przykładowo wam powiem, produkcja, jak ktoś idzie na nockę na produkcji, no to wiadomo, widzowie, kierowników nie ma, dyrekcji nie ma, no to jest taki luz blues, jak się mówi. Ale jak rano i po południu, no to dyrekcja, to wszystko jest. A na nocki to tylko brygadzyści albo operatorzy maszyn i muszą, fakt faktem, widzowie, muszą wyrobić normę produkcyjną tego typu, bo muszą, bo to za to dostają pieniądze i dodatkowe pieniądze, premie. Jak na przykład jest jakiś przykład, wam powiem, jakieś zamówienie, które są prace, które są do robienia. A o tego nie, to Ukraińcy zjeżdżają się z nocki tego typu. Tak się oglądam. Myślałem, że to mój autobus do roboty. Ale nie. Powiem tak wam szczerze, widzowie, że ani nie lubię popołudniówki, ani nocki. Bo tak, jak idziecie na popołudniówkę, no to już jest rozjebany dzień. W tym sensie, że po prostu wstaniecie, zjecie śniadanie, czy śniadanie z obiadem, w zależności gdzie macie daleko tą pracę. No i zjeżdżacie się po 22, 23, 24, w zależności czy macie daleko tą pracę też. Zjeżdżacie się, idziecie spać, wstajecie i tak koło Wojtuś, widzowie. No właśnie, nie lubię. Lubię ranne zmiany, mimo to, że widzowie się wstaje wcześniej, bo się wstaje, widzowie, ale później macie pół dnia, no cały dzień już dla siebie, widzowie.
Nie lubię. Nie jestem, widzowie, przyzwyczajony do tego, żebym widzowie chodził na popołudniówkę i na nocki. Widzowie. Jakoś tak wiecie, mi niepasująco jest takie praca. I wiadomo, widzowie, że jest kwestia przyzwyczajenia jest. No, bo bym musiał się przyzwyczaić, widzowie, ale powiem tak, że 2 lata temu pracowałem w firmie sprzątającej w magazynie i to szło się na popołudniówkę. Na 14, a to kawał drogi, to trzeba było wjechać wcześniej, żeby <laughs> na tą 14 być w robocie. No i tak się, nie wiem, no w zależności co robicie, co macie do zrobienia. Ja wiem, że na nocki, na produkcyjnych tego jest luźno. Widzowie, jest luźno podobno. Bo nie ma kierowników, szefów, brygadzistów, czy tam kierowników maszyn, na przykład produkcji, tego operatorzy, czyli operatorzy, którzy mają zadanie do robienia. No bo to nie jest, widzowie, nie na takie zasadzie działa. Dzięki, dzięki, to nie miłego dnia, wam też w ogóle. To nie jest na takiej zasadzie, że widzowie, że muszą wyrobić normę. Tam 100% normy. No muszą to wyrobić. No jak jest zamówienia, na przykład, nie wiem, na coś do jakiegoś, nie wiem, hurtowni czy coś. I jest to, widzowie, okres na to, żeby się firma wyrobiła czasowo. No to wiadomo, że trzeba się sprężać, widzowie. No a wiecie, jakie są kary grzywne za to, że się spóźnią, nie wykonają polecenia do tej daty, którą mają do zrobienia? Wiecie, jakie to są grzywne? Jak firma dostaje po dupie, a to później firma dostaje po dupie, ale później pracownicy dostają. No dobra, elo, tego typu. Miłej roboty ci tam życzę. Są to, że jak firma dostanie po dupie, bo nie zrobiła na czas czegoś, wiecie, jakie są grzywne? Widzowie? To są takie grzywne, że lepiej nie mówić, widzowie. I to odbija się na firmie, a później firma na pracowników swoich. Widzowie. Mówię to poważnie. Bo ja też kiedyś na produkcji pracowałem i wiem, na jakie zasadzie z czym się je. Widzowie. Ale mimo to, że kurde nie jest deszczowa, ale kurde podwiewa ten wiatr, widzowie. Podwiewa ten wiatr. Poza tym. Podbija ten wiatr. Tak mówię, no widzowie. No. Na kogo to pada odpowiedzialność? Na pracowników, którzy robią. Mówię to poważnie. To nie jest tak, że mi się nie chce i nie będę robić, albo będę wolno, to od tego nikt nie zwróci uwagi. Są, mówi się, no to zależy, gdzie traficie, do jakiej firmy. Bo niektóre firmy to mają mistrzów, jak się mówi, brygadzistów, kierowników na przykład, w zależności. I dwa, wiadomo, hale produkcyjne są monitorowane, czyli widzą was na kamerach. Mimo to, że są w kanciapie, to widzą wszystkich na maszynach. I to nie jest to, widzowie, że idę sobie zapalić, bo oni to widzą i liczą wam, na ile powinno wam wystarczyć czasu na palenie, na sikanie, odlać się, fizjologiczne rzeczy zrobić. I oni później to oni to rozliczają. Na przykład <laughs> w niektórych filmach się spotkałem, widzowie, że w niektórych filmach jest coś takiego, nie wiem jak teraz, ale przedtem to, że oni z was zliczali, ile minut przerwy, bo jak na przykład za długa przerwa, to wam po pensji jechali. Widzowie. Mówię to poważnie, żebyście o tym wiedzieli, widzowie. Nie jest tak jest. Nie wiem jak teraz, ale przedtem tak jak ja pracowałem, to tak było właśnie.
Tak, ja pracowałem w jednej firmie produkcyjnej, takie nie certyfikat, sorry, takie karty magnetyczne, żeby odbić się, jak idziecie na przerwę, odbić się, jak wracacie. Właśnie. I to jest to, co ja mówiłem, widzowie. No i oni za każde odbicie się, to oni mają tam w komputerze, że ten pracownik się odbił na przerwę, ma 20 minut, ten się odbił, bo wrócił z przerwy i to wszystko mają notowane, widzowie. Tego typu. No dobra, zapraszam na mój kanał, udostępniajcie, subujcie, łapkę w górę, no i dzwoneczek szczególnie, żeby powiadomienia wam przychodziły, widzowie. Trzymajcie się, do usłyszenia, tego typu. Bye bye.